Christ ist erstanden von den Toten, im Tode bezwang er den Tod und brachte den Entschlafenen das Leben.
Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele. Owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Bardzo piękny jest ten fragment początkowy z 10 rozdziału Ewangelii Świętego Jana, który wprowadza nas w ten temat pasterza i owiec. I ten fragment rozpoczyna się od takiego, byśmy powiedzieli, przysłowia, które mówi o tym, że kto nie wchodzi przez bramę do owczarni, tylko wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. I miało to bardzo jakby takie bezpośrednie konotacje z życiem, bo od tego, jaka była relacja do owiec, do tego prawa własności, tak wyglądało życie człowieka. Owce były zabezpieczeniem życia. Jeżeli ktoś nie wchodził do tej owczarni poprzez bramę, ten był złodziejem i rozbójnikiem i tak naprawdę chciał odebrać życie. I na bazie tego przysłowia Jezus mówi o tym, jak rozpoznać tego, kto jest prawdziwym pasterzem. I to słowo nam bardzo precyzyjnie o tym mówi. Jeżeli pasterz jest prawdziwy, to co się dzieje, to odźwierny otwiera mu drogę do tej owczarni. Jeżeli pasterz jest prawdziwy, to owce słuchają jego głosu. Prawdziwy pasterz woła swoje owce po imieniu. Prawdziwy pasterz wyprowadza je. A kiedy je wyprowadzi, prawdziwy pasterz staje na ich czele. Owce zaś, znając swojego pasterza, postępują za nim, ponieważ znają jego głos. I to jest coś, co prowadzi nas do tego, że przychodzi pewna taka myśl, tym rozpoznaniem prawdziwości jest to, co się dzieje z owcami. Że owce mają ten przedziwny, byśmy powiedzieli, dar rozpoznania swojego pasterza. Jeżeli nie rozpoznają tego głosu, nie idą za nim. Jeżeli nie rozpoznają tego pasterza, to uciekają od niego. Oczywiście, jak patrzymy na to w takim szerokim kontekście, to mówi się w Kościele o tak zwanym zmysłu wiary ludu Bożego, że lud Boży rozpoznaje swojego pasterza i wtedy postępuje za nim. Jest to coś, co jest z jednej strony bardzo piękne, ale z drugiej strony jest też bardzo trudne, bo rzeczą istotną jest to, czy rzeczywiście słuchamy, czy jesteśmy zasłuchani w to słowo, którego autorem jest Bóg. I jeżeli owce rozpoznają ten głos, jeżeli rozpoznają swojego pasterza, to postępują za nim. Ale to nie jest takie oczywiste i nie jest to takie proste. Dlatego nieustannie jesteśmy zaproszeni do tego, żeby mieć tą ogromną wrażliwość na to, w jaki sposób Bóg z nami dialoguje. I dzisiaj, jak Jezus opowiedział tę przypowieść swoim uczniom, to oni tak naprawdę nie zrozumieli tego znaczenia, nie zrozumieli znaczenia tej przypowieści. I dlatego też jakby pogłębieniem tego jest kolejne zdanie, które Jezus mówi, że rozpoznanie w pewien sposób tego pasterza to jest to, czy on przechodzi przez Jezusa jako przez bramę.
Że nie ma innej drogi, jak przejście przez tą bramę, którą jest Jezus. Dokładnie Jezus mówi: ego eimi, ja jestem bramą, ja jestem tą drogą, tymi drzwiami, tą otwartą przestrzenią, przez którą trzeba wejść. Jeżeli nie wchodzi przeze mnie, to znaczy, że jest rozbójnikiem i złodziejem. I oczywiście chodzi o to, że mówimy też w taki sposób, że bramą jest krzyż, że krzyż jest bramą do nieba. Jeżeli ktoś nie wchodzi przeze mnie, to znaczy nie ma tej postawy, która jest ukazana w Jezusie Chrystusie ukrzyżowanym, to tak naprawdę nie wchodzi przez bramę, która prowadzi do prawdziwej owczarni. I jesteśmy ciągle w tym spotkaniu z Jezusem zaskakiwani tym, w jaki sposób Pan Bóg nam pozwala odczytywać nasze życie i nasze serce. Bo oczywiście z jednej strony mówimy o pasterzu, ale tak naprawdę jest to słowo do każdego człowieka, do każdego z nas, że jeżeli my, patrząc na Jezusa Chrystusa, nie rozpoznajemy w Nim z jednej strony właśnie tego pasterza, z drugiej strony nie widzimy jakby drogi, bramy, którą jest Jezus, to wszyscy zaczynamy się rozpraszać, to wszyscy zaczynamy szukać swoich własnych dróg, swoich własnych rozwiązań na życie. I to, co przychodzi jako przesłanie Jego słowa, gdzieś ucieka od nas, staje się dla nas nieczytelne. Dlatego to słowo przychodzące na ten poranek naszego dnia jest takie piękne, zapraszając nas do tego, żebyśmy dokonywali pewnego rozeznania, za kim chcemy iść, jakiego głosu chcemy słuchać. Czy słuchając rzeczywiście tego głosu Jezusa Chrystusa, który do nas mówi jako dobry pasterz, gotowi jesteśmy pójść tą drogą, którą pasterz nas poprowadzi, a więc przejść całą tę drogę Paschy poprzez wszystkie doświadczenia, które dla nas przygotował, po to, żeby na końcu się okazało, że owce mają życie i mają je w obfitości, ale tylko dlatego, że poszły za swoim pasterzem. Amen.
Christ ist erstanden von den Toten, im Tode bezwang er den Tod.